Jest.
Delikatnie zapięty, dobrze, bo przyponu nie miałem. Myślałem, że sandacze będą, no szczupaczek.
No ja też albo szczupak, albo boleń, nie?
Ale ładny.
No, fajniutki całkiem.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt trzy.
Nawet trzy, no.
dziewięćdziesiąt trzy. Życióweczka chyba.
Życióweczka?
No.
To gratulacje.
Telefonu nie masz? Czekaj, to ja ci zrobię i ci prześlę.
Wypuszczam. A tam niedaleko. Spadówka. Musi dojść do siebie chwilkę. Ale pójdzie. Nie spodziewałem się. Myślałem, że sandacza upoluje. No, poszedł. Ło. <laughs> Następnym razem to kolosze albo wodery, bo to są to takie ryby, że...
Hej, hej ławica, witajcie w kolejnym odcinku. Pierwszą część odcinka już zobaczyliście. Dorwałem przepięknego szczupaka, moją nową życiówkę, dziewięćdziesiąt trzy centymetry przy łowieniu sandaczy. No bo jak żeby inaczej, skoro czerwiec, to ja łowię sandacze, a szczupaki tylko trafiają się w przyłowie. Słuchajcie, popełniłem masę błędów, niedociągnięć podczas holu tej ryby, o których chcę wam, wam powiedzieć, abyście wy ich unikali. I żebyście nie mieli takich problemów jak ja. Przede wszystkim zabrakło mi dużego podbieraka. Zobaczcie, jak moje palce wyglądają. Po prostu ten szczupak mi je zmiażdżył, normalnie mi je prawie zjadł. To było coś nie, niefajnego. Słuchajcie, no nie miałem dużego podbieraka. On się, w-, ten podbierak w ogóle nie mieścił. Byłem przygotowany na takie sandaczyki, wiecie, okołowymiarowe. Tymczasem trafiła się naprawdę wielka ryba. Ma tak szerokie karczycho, że nie byłem w stanie jej objąć rękoma. Jedyną możliwością, żeby ją podebrać, było złapanie jej za skrzela. I ona mi się wyśliznęła z jednej ręki, porozrywała mi trochę palce i później z-, w-, złapałem ją drugą ręką i też mi porozrywała palce i też uciekła. Nie było łatwo, ale Fifen dał z siebie wszystko i wyciągnął tą rybę. I pobił swoje P B, więc warto było. Jeszcze co do samego holu i niedociągnięć, no to zepsuł mi się hamulec podczas holu. Z tego względu akurat, że nie dałem podkładu, więc trzeba to koniecznie zmienić. Pamiętajcie, przy kołowrotkach spinningowych często macie szpule śliskie i nie ma się czego trzymać ta plecionka i może puszczać. Dawajcie podkład z żyłki, jeśli macie takie możliwości, bo warto, bo warto.
Wtedy się ta plecionka ma na czym trzymać i nie oddaje się za darmo, <laughs> że tak powiem. Trafiłem pięknego szczupaka, ale nie oszukujmy się, moim celem są cały czas sandacze, więc będę próbował je dorwać. Kolejne wyprawy, kolejne dni będą polowaniami na sandacza. Dopóki nie dorwę wymiarowego sandacza w tym sezonie, to po prostu nie zajmę się żadnym innym gatunkiem ryby, bo mam trochę taką chorobę wewnętrzną, że chcę złowić sandacza, bo to jest moja ulubiona ryba i tyle w temacie. Muszę poczuć pstryk, zaciąć pięćdziesiątkę co najmniej i zrobić sobie z nią zdjęcie. Wtedy wówczas będę mógł, słuchajcie, z wami rozmawiać na takie inne tematy, <laughs> nie, nie sandaczowe. Po prostu muszę złowić sandacza i się zajmiemy innymi gatunkami. Wrócimy do feedera, do spławika. No i oczywiście do spinningu, klenie, bolenie. Te ryby w lato też fajnie się łowi. To tyle o moich ostatnich perypetiach wędkarskich i planach. Teraz przejdźmy do wyników konkursu na moją pierwszą wędkę w życiu spinningową, którą wam właśnie chcę przekazać. Zwycięzcą konkursu wybraliśmy Mateusza jeden sześć jeden osiem zero. Dlaczego wybrałem ten komentarz za zwycięski? Przypomniał mi on czasy, kiedy na rowerem się jeździło na ryby. Opisany w tym komentarzu klimat, że wybrał się z kumplami minima- z minimalistycznym sprzętem na rowerach właśnie, kopiąc jeszcze robaki własnymi rękoma. To coś, co chciałbym jeszcze chociaż raz w życiu powtórzyć, zwłaszcza wyprawę rowerową, e, spinningową. <laughs> Odezwij się tam do mnie na Facebooku czy to Instagramie, e, wtedy potwierdzimy, czy to na pewno jesteś ty, Mateuszu. <laughs> I ta wędeczka z konkursu wyląduje u ciebie. No i co, ławica, to chyba było wszystko, co chciałem wam w tym odcinku przekazać. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, bo to mega motywuje. Dodatkowo, jeśli jesteś nowy, pierwszy raz widzisz ten film, przyciśnij przycisk subskrypcji. Aby mieć filmy na bieżąco, pamiętaj o dzwoneczku. Ja szukam dalej sandaczy, połamania kija i sayonara! Psst. Ostatnio wydarzyły się w moim wędkarskim życiu dwie bardzo ważne rzeczy, o których wspomnę na kolejnych odcinkach. Tak więc trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, żeby dawać tego suba, bo nie możecie przegapić. Oj nie, nie, nie. Takie tutaj informacje zaraz na kanale polecą, że ojej, że pasek ze spodni wam spadnie, albo co najmniej kapelusz z głów.